Witam na kanale Adam Mańka Remonty. Tutaj takie pomieszczonko, które wcześniej było kuchnią. Dookoła objadę. Tutaj będzie zatkane płytą te drzwi. Kuchnia. Płytki już sobie zbiłem z tej kuchni. Zostały w tej części, no bo tutaj mogą zostać. Z podłogi część też zbiłem. No i o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że z tego pomieszczenia powstanie garderoba i sama ubikacja z umywalką. Czyli ubikacja idzie tutaj w tej części, gdzie zbiłem płytki, tak jak jest odcięte, pójdzie tutaj ścianka działowa do góry. No i na tych płytkach będzie garderoba, a tu w tej części na wprost będzie sanitariat WC, spłuczka podtynkowa i po przeciwnej stronie tutaj będzie duża umywalka, bodajże na 90. Także z tego pomieszczenia z byłej kuchni powstaną dwa, garderoba i łazienka. Ja tu już trochę ponapoczynałem sobie, przeróbek różnych mam do groma. Przede wszystkim no kanalizacja. Kanalizacja oryginalna jest tak, odgałęzienie tutaj, bo to był wcześniej zlew do kuchni, odgałęzienie. No ja to odgałęzienie muszę tutaj wyjąć i wstawić trójnik, aby podpiąć się ze spłuczką. A tu w tej części biegnie sobie dalej rurka, muszę tutaj wyjąć w tym kolanku i też założyć trójniczek z wyjściem na 50. Coś takiego, nie w tą stronę, w tą, na 50, no i tutaj wyprowadzić do odpływ do umywalki. Te rury, co mam tutaj, to jest ogrzewanie. A przewód mam tutaj, tu jest ogrzewanie podłogowe. Fajnie zamontowane, bo jest zamontowane głębiej w wylewce, jakieś 5 cm. Także dłużej się nagrzewa, ale dłużej się później też i studzi takie ogrzewanko. Ale mimo wszystko i tak tutaj pójdzie jeszcze jedna mata elektryczna, no bo ta, co jest stara, to ogrzewa teoretycznie, jak sprawdzałem kamerą termowizyjną, no to grzeje na samym środku. A tak jak tutaj były szafki kuchenne, widać ten ślad, no to w tych miejscach nie ma ogrzewania elektrycznego. Tak samo i tutaj ciąg szafek był i tutaj do samego końca no też nie ma. Tych drzwi też tutaj wcześniej nie było, zostały teraz zrobione.
jako wejście do tej garderoby. To już przygotowane było wcześniej. Wracając do ogrzewania elektrycznego. Z racji tego, że to ogrzewanie jest na całości, termostat mam tutaj niziutko <laughs> założony, no to ogrzewanie zostaje, będzie ogrzewało garderobę. A do łazienki będzie rozwinięta druga mata. Tym bardziej, że ta mata tutaj nie sięga do końca, więc na to pójdzie druga niezależna, która będzie służyła tylko do tej łazienki. Także taka ciekawa przeróbka. Najlepsze jest to, że tutaj płytki pójdą mi płytki 150 na 75. Taki format został wybrany. Na ścianach też będzie wykończone drzewem. Jedynie tutaj co będzie spłuczka, to będzie to wykończone w płytkach. Ściany są gipsowe, no muszę to wszystko ponaprawiać. O, ślady. Ciężko się skuwało takie płytki, a nie chciałem też rujnować tych ścian, bo w środku jest wełna. Jak to ruszyć, to kurczę masakra. Tyle pyłu, tyle kurzu, więc po prostu starałem się skuwać te płytki bez uszkodzeń płyty. Częściowo się udało, gdzieś tam muszę coś ponaprawiać. Tutaj do pionu kanalizacyjnego, no muszę cały wyjąć. A wyciąłem też wcześniej sobie rurki od wody, ciepła i zimna odciąłem i założyłem zawory, także mogę dalej spokojnie sobie pracować. Nie muszę już zakręcać wody w całym domu. A pion. No pion tutaj dokupiłem trójnik, który tam ma sobie wejść. No i to będzie wejście do spłuczki i do rozszczepienia pionu i później do łatwego złożenia. Istnieją takie rzeczy, taka mufa powiedzmy, która tutaj ten cały kołnierz, kielich ma taki wydłużony. Służy to po to, żeby nasunąć maksymalnie rurę po złożeniu całego pionu i później delikatnie sobie opuszczamy, wkładamy i całość funkcjonuje. No inaczej bez czegoś takiego ciężko jest złożyć na takim małym odcinku pion. Trzeba mieć uwolnione przynajmniej 3 metry, żeby to wcisnąć. Ale to też jest ciężko, uszczelka się może podwinąć albo coś. Także taka ciekawa praca.
No tutaj te płytki widoczne były zielone. Tam są widoczne z korytarza, muszę też je ładnie wyciąć. <coughs> Sorry. Tak, żeby były po całości już jednakowe. No nic, biorę się w takim razie za rozszczepienie tego pionu. Na wyżej później jeszcze wrzucę, jak to mi wyszło. No dobra, temat wstawieniem trójnika ogarnięty. Tak tutaj to wygląda, wyprowadzenie do kibelka. Trójniczek, wyżej rewizja i na górze to jest ta mufa, która pozwala na złożenie tego pionu. Dla osób niewiedzących pokażę, jak to działa. Ustawię. O. Więc ta mufa działa tak, że ją się podsuwa do góry i można. Tyle miejsca nam potrzeba, żeby złożyć ten pion razem z wykorzystaniem tej mufy. Taki długi ma ona kielich, więc wciskamy do samej góry, wsuwamy pozostałą część pionu i to wystarczy opuścić. Wszystko musi być też na opaskach, powiedzmy, usztywnione. No i temat gotowy. Prosta rzecz. Do obcięcia rury najlepiej to brzeszczotem długim. No, w zależności jakie macie podejście. Dobra. No i tutaj też trójnik też wstawiony, gdzie pójdzie kanalizacja do umywalki. Tyle w temacie. Walczę dalej. Trzymajcie się, cześć.